Listopad to czas szczególnej pamięci o naszych zmarłych, ale również czas, kiedy świętujemy rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Między innymi te tematy podejmiemy w najnowszym wydaniu magazynu Niedziela w mieście, który powstaje we współpracy Tygodnika Katolickiego Niedziela i Telewizji Orion w Częstochowie. Maciej Orman, zaczynamy. Prawie każdego tygodnia na Jasną Górę przybywają zorganizowane grupy maturzystów z różnych części Polski. Młodzi nie tylko modlą się o pomyślne zdanie egzaminu dojrzałości, ale również zawierzają swoją przyszłość Matce Bożej. Jedną z grup, które ostatnio odwiedziły jasnogórskie sanktuarium, byli abiturienci z diecezji kieleckiej.
Dużo rzeczy może przerastać młodego człowieka. Właśnie to jest ten okres, gdzie ta prosta matura, te proste rzeczy, wybór drogi swojej przyszłościowej, to go na pewno stresuje najbardziej. Te najprostsze rzeczy stresują najbardziej. A cieszy? Cieszą go inni ludzie. Co może cieszyć młodego człowieka? Myślę, że takie na przykład pielgrzymki jak dzisiaj.
Przywożę Matce Bożej wszystkie moje zmartwienia i obawy dotyczące egzaminu maturalnego. Mam nadzieję, że z Bożą łaską uda mi się przygotować jak najlepiej do tego ważnego wydarzenia w moim życiu i jakoś z dobrym wynikiem zakończyć szkołę średnią.
Myślę, że będzie wszystko dobrze, bo trzeba myśleć, że będzie wszystko dobrze, ale też chcę zawdzięczyć y, moją wiedzę właśnie Panu Bogu, y, żeby mi dał siłę do tego, żebym dobrze wypadła jednak na tej maturze i żeby wszystko poszło dobrze. Też y, zdecydowanie chcę się pomodlić o moją rodzinę, żeby wszystko było dobrze, żeby wszyscy byli zdrowi.
Jak przygotowuję się? No, no, no uczę się dużo. E, powtarzam też. No jest to stresujący czas, bo mamy mało czasu tak naprawdę właśnie na te powtórki, bo cały czas jest bardzo dużo materiału na bieżąco, ale Myślę, że jakoś daję radę.
Jakby nie patrzeć, to jednak trzeba powtórzyć sobie wszystkie lata naszej edukacji, ale ja wybrałam język polski i biologię. Jest to troszkę zróżnicowane, bo <laughs> jednak tu jest humanistyczny, a tu jest bardziej ścisły, ale na studia myślę, że bardzo mi się przydadzą te dwa kierunki, więc mam nadzieję, że dam sobie radę ze wszystkim.
Droga młodzieży, dziewczęta i chłopcy i wszyscy, którzy stanowicie tę eucharystyczną wspólnotę, niech Najświętsza Ofiara, najpiękniejsza modlitwa Kościoła będzie dla nas źródłem potrzebnych łask. Pozwólmy otulić się tą Bożą miłością, bo przecież Jezus przyszedł, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości, aby ono było nie tyle wegetowaniem, ale pięknym życiem, satysfakcją osobistą dla dobra Kościoła i naszej Polski.
Młody człowiek żyje z jednej strony tym światem wirtualnym i tym wszystkim, co proponuje mu ten świat wirtualny, czyli taką przestrzenią, która jest niewymagająca, ale tak naprawdę, kiedy rozmawia się z nimi, on szuka bezpieczeństwa, szuka pokoju, szuka miłości, szuka zrozumienia, szuka kontaktu z drugim człowiekiem. Myślę, że to są takie, takich pięć płaszczyzn, na których współczesny maturzysta, również i naszej diecezji, chce odnaleźć siebie, ale też potrzebuje najbardziej bliskości drugiego człowieka. I kiedy zda sobie sprawę, że w pierwszej kolejności będzie miał w sobie bliskość Pana Boga, to już jest wygrany, bo bliskość Pana Boga poprowadzi go do, do drugiego człowieka. Niestety czas, nie chcemy już wracać chyba do tego czasu, który minął, więc nie, nie nazwę go, ale wiemy, o jaki czas chodzi. Spowodował, że oni zamknęli się bardziej w sobie. Pojawiły się lęki, pojawiły się fobie nawet szkolne w, w życiu młodego człowieka. Dlatego tak bardzo ważny jest ten kontakt osobowy.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, Chleb, który owocem ziemi pracy będzie przynosił zbawienie ludzkiemu życiu.
Całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki.
Twój, aż na wieki.
Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Oto moje serce przecież Tyś miłością mą jedyną.
Wyrosła taka tradycja, gdzie po prostu um, trzeba zdać maturę, wtedy się jest dorosłym, ale według mnie tego na pewno nie definiuje matura. Wiadomo, że to jest jakiś krok, ten taki punkt, w którym to jest ustalane, ale prawdziwe życie i dorosłość, dorosłe decyzje zaczynają się dopiero po niej.
Egzamin maturalny jest jakąś formą dojrzałości. Wydaje mi się, że sam fakt, że musimy się do niego przygotować przez te cztery lata, jest to już jakiś rodzaj dojrzałości w naszym wykonaniu, ale prawdziwa dojrzałość myślę, że zacznie się dopiero po szkole średniej, jak już pójdziemy na studia, pierwsza praca. Myślę, że to będzie taki wyznacznik dojrzałości.
Umiejętność podejmowania mądrych decyzji, które mogą przełożyć się na nasz sukces kiedyś.
Myślę, że w dzisiejszych czasach ludzie trochę mają problem z tą dojrzałością i często właśnie podejmują pochopne decyzje, często w emocjach, a no jak wiadomo, to jest najgorsze, co <laughs> można zrobić. No, myślę, że dojrzałość to taka świadomość tego, do czego się dąży i czego się chce.
On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Nie patrzę na statystyki, ale jednak to jest tak wymowne, że około ponad dwa tysiące młodych ludzi chce w tym współczesnym świecie zamanifestować swoją wiarę, zamanifestować to, że jest osobami wierzącymi, że idą pod prąd tym współczesnym trendom. I kiedy przyglądamy się ich motywacji, to zdecydowanie przeważa wśród nich ta grupa ludzi, którzy przyjechali tutaj motywowani swoim sercem, potrzebą spotkania z Matką Bożą, spotkania z Panem Bogiem i proszenia nie tylko o światło Ducha Świętego na czas matury, ale proszenia również przede wszystkim dla siebie o to światło Ducha Świętego na to, co po maturze.
Dużo osób teraz niestety odchodzi od wiary i, i to jest ten problem, ale to pomaga człowiekowi gdzieś wewnętrznie zmierzać się z tymi celami, którego, z którym, przed którymi staje, przed tymi trudnościami. Myślę, że wiara jest bardzo potrzebna. I oby tego młodym ludziom po prostu nie brakowało nigdy.
Na Jasnej Górze, w bastionie Świętej Barbary, miejscu upamiętniającym Golgotę Wschodu, odbyły się zaduszki katyńskie. Spotkanie było połączone z promocją kolejnego tomu publikacji Prawda i kłamstwo o Katyniu, zawierającego pracę laureatów i finalistów konkursu organizowanego pod tym samym tytułem od czternastu lat przez europoseł Jadwigę Wiśniewską.
Ojczyzno Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Od czternastu lat organizuję konkurs historyczny Prawda i Kłamstwo o Katyniu. I towarzyszy temu konkursowi towarzyszą Zaduszki Katyńskie. Idea Zaduszek Katyńskich zrodziła się w redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela. Ówczesny szef, ksiądz Infułat Skubiś, zachęcił mnie do tego, żeby promocję publikacji będącą owocem konkursu katyńskiego połączyć z zaduszkami.
Bez prawdy o Katyniu nie sposób zrozumieć historii Polski. Bez tej wiedzy nie można być prawym Polakiem.
Możemy przez to uczestniczenie w takich wydarzeniach przekazać bardzo dużo rzeczy dla osób, które niekoniecznie być może z innych typu źródeł, e, czy z innych, załóżmy, lekcji dowiedziałyby się tyle na temat danego wydarzenia. I myślę, że e, przeróżne wydarzenia odnośnie e, przeszłości, odnośnie e, różnych rzeczy, które miały miejsce w historii naszej ojczyzny, są stosunkowo inaczej i lepiej zrozumiane, jeżeli właśnie w taki sposób przekazujemy to innym osobom.
Wywieźli nas gdzieś daleko na wschód. Jechaliśmy koleją w bydlęcych wagonach. Upchali nas jak, jak śliwki w słoiku. Ponad trzynaście godzin bez postoju, bez świeżego powietrza, bez posiłku. Potem gnali nas kilka kilometrów przez jakieś lasy, pola. W końcu zostaliśmy zakwaterowani w opuszczonej cerkwi. Spaliśmy na drewnianych piętrowych pryczach, gdzie nawet siano jest stare i przemoknięte. Było bardzo zimno.
Poczułem się szczęśliwy, że prawie po ośmiu miesiącach będzie mi dane wyjść na wolność. Na drogę dostaliśmy prowiant. Dwa śledzie i wodę. Potem zaprowadzono nas w głąb lasu. Związali nam ręce, założyli worki z trocinami na głowę. Usłyszałem strzał. Wiedziałem, co to oznacza.
Wzięłam udział w tym konkursie, ponieważ e, chciałam zwrócić uwagę na patriotyzm. Jest to wartość, o której wydaje mi się dzisiaj za bardzo się nie mówi, a jest ona naprawdę ważna. W mojej rodzinie praktykuje się patriotyzm. E, mam studwuletnią babcię, która widziała wszystko na własne oczy.
E, Ważne jest, żeby mówić o takich rzeczach, żeby to nigdy więcej się nie powtarzało, bo no nie jest to rzecz, która y, m, powinna się powtarzać, powinno nigdy więcej czegoś takiego nie być, a jednak y, no tak samo mm, no teraz się to dzieje, mimo tego, że, że wcześniej były oznaki, że to może się wydarzyć i nikt z tym nic nie zrobił i dlatego jest tak, jak jest. I dlatego w, w kontekście tego, co kiedyś się wydarzyło, powinniśmy patrzeć na teraźniejszość i na przyszłość.
Ej, Griszka, coś taboj! Czyżby ci było ich żal? Kurica, nie ptica, to tylko polski pan. Niech Basia wapnem sypnie na ten, na ten ostatni stos, a wapno pamięć rozpuści. Sumienie prześpi się w noc.
Generalnie młodzież mało zna historię, nie szanuje historii, nie chce się historii uczyć i historii nie czuje. Więc myślę, że wielki szacunek do tej młodzieży, która chce, która tę historię czuje i która się wzrusza. Natomiast wielka praca przed nami, przed państwem też.
Podjęłam się trudu napisania tej pracy, ponieważ e, jestem osobą młodą, jak każda osoba, która dzisiaj e, została wyczytana i poproszona na scenę. I jesteśmy tak naprawdę przyszłością polskiego narodu i budujemy tak naprawdę przyszłość. Dlatego trzeba dbać o to, żeby patriotyzm nie został zapomniany oraz ci ludzie, którzy zginęli pod Katyniem, w, w Katyniu, w Mielnoje.
Na początek uczniowie szkół podstawowych. Miłosz Wróbel, Szkoła Podstawowa imienia księdza Stefana Wojtyłki w Starej Wsi. Tak, tak, brawa są wskazane.
Kacper Musiał, Szkoła Podstawowa imienia Adama Mickiewicza we Wręczycy Wielkiej. Julia Badora, Szkoła Katolicka Szkoła Podstawowa w Częstochowie.
Budujemy ciągłość pokoleń młodych ludzi, którzy pamiętają i wiedzą, czym była zbrodnia katyńska. Jest to niezwykle istotne, bowiem choć czasy się zmieniają, to istota brutalnego rosyjskiego imperializmu niestety wciąż jest taka sama, czego dowodem jest wojna na Ukrainie. To bardzo ważne, żeby młodzi ludzie byli świadomi historii narodu, z którego wyrastają, bo to tylko ten rozwija skrzydła, kto ma świadomość własnych korzeni.
Jest wszędzie tam, gdzie dzieje się ludzka krzywda. Pomaga osobom bezdomnym, bezrobotnym, chorym, z niepełnosprawnościami. Regularnie współorganizuje pomoc humanitarną dla Ukrainy. Zawsze z dziećmi i młodzieżą dekoruje Plac Biegańskiego na Wielkanoc i Boże Narodzenie oraz organizuje spotkania ze Świętym Mikołajem czy Orszaki Trzech Króli. To tylko niektóre z zadań, jakie podejmuje siostra Millena Banach ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa w Częstochowie. Za swoją szeroko zakrojoną działalność została wyróżniona statuetką Tym, co służą miastu i ojczyźnie. Uroczysta gala odbyła się w Filharmonii Częstochowskiej.
A jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie. Szanowni Państwo, te słowa Jana Kochanowskiego stały się mottem honorowego wyróżnienia tym, co służą miastu i ojczyźnie, przyznawanego za kultywowanie tradycji i wartości patriotycznych. To prestiżowe wyróżnienie ustanowione zostało decyzją prezydenta miasta Częstochowy w dwa tysiące trzecim roku, a wręczane jest w dniu Narodowego Święta Niepodległości. Ustanowienie wyróżnienia ma pomóc w kształtowaniu szacunku dla tradycji narodowych i patriotycznych, upowszechnianiu właściwych postaw obywatelskich, zwiększaniu zainteresowania historią narodu i małej ojczyzny, ich spuścizną kulturową i cywilizacyjną. Szanowni Państwo, laureatami wyróżnienia miasta Częstochowy tym, co służą miastu i ojczyźnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zostali. Proszę o prezentację.
Rafał Piotrowski. Podpułkownik Cezary Kubiak. Siostra Millena Banach.
Jan Paweł drugi mówił o Częstochowie, że to jest dobre miasto, a ta ziemia to moja matka. Kochani, nie wyobrażam sobie naszego miasta bez y, tak wspaniałych urzędów, szkół, dyrektorów, nauczycieli, cudownych dzieci, młodzieży, rodziców, wreszcie różnych wspólnot, ruchów, stowarzyszeń, harcerzy, hospicjum. I tak można by było wymieniać w nieskończoność, ponieważ ta nagroda jest właśnie dla tych ludzi, którzy tak wiele dobra czynią. Ta nagroda to wielkie wspólne dzieło.
Chciałabym powiedzieć, że teraz tą statuetkę tak chętnie bym ofiarowała wszystkim ubogim, wszystkim bezdomnym. Pan Jezus mówił, ich zawsze będziecie mieć u siebie. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Cieszę się, że właśnie coraz częściej zauważa się człowieka cierpiącego, ubogiego, odrzuconego, że człowiek bezdomny ma także swoją niepowtarzalną godność, swoją niepowtarzalną wartość. Ta statuetka to przede wszystkim zadanie, to przede wszystkim zobowiązanie. Ma być więcej, lepiej, ofiarniej, bezinteresowniej. To przypomnienie, że jesteśmy po to, aby służyć. Dziękując wszystkim, którzy otwierają szeroko swoje serca, otwierają szeroko swoje drzwi. Ja nigdy w Częstochowie nie usłyszałam słowa nie. Nie pomożemy, nie włączymy się, nie zrobimy razem. Ta ogromna solidarność, to ogromne braterstwo wszystkich środowisk, wszystkich naprawdę, jakie tutaj są w Częstochowie. Budujemy wspólnie nasze dobre, piękne miasto.
Udział we mszy świętej oraz w marszu patriotycznym. Wielu mieszkańców Częstochowy właśnie w ten sposób świętowało sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Naszym prawem i obowiązkiem jest być dzisiaj razem, zwłaszcza w obliczu kolejnych zmagań o prawdę, historię, suwerenność i niepodległość, powiedział arcybiskup Wacław Depo podczas uroczystej mszy świętej za ojczyznę, której przewodniczył w częstochowskiej Bazylice Archikatedralnej Świętej Rodziny.
Serce nakazuje, żeby czcić ten dzień odzyskania sto piątą, sto piątą rocznicę odzyskania niepodległości. To jest dzień, który każdy Polak powinien mieć, uczcić, ponieważ no, ten patriotyzm też nami kieruje, że, że tu jesteśmy.
Jednak no, to jest nasza historia i tak dalej, no to musimy jakby dbać o to i pielęgnować to, bo może nam to, nie wiem, wypaść z pamięci za parę lat.
Przede wszystkim jesteśmy tu, bo chcemy. Jeśli chodzi o uroczystości patriotyczne, zawsze jako szkoła chętnie w nich uczestniczymy. Młodzież też tutaj bardzo chętnie przychodzi. Staramy się mi tutaj pielęgnować te wartości patriotyczne, ponieważ dla nas jako nauczycieli jest to dość ważne, aby młodzież poznawała naszą historię, wiedziała to, co, to, co jest ważne. Narodowe Święto Odzyskania Niepodległości jest o tyle ważnym świętem, że ileś lat temu nasi pradziadowie musieli o to walczyć, prawda? A teraz my tutaj przychodzimy, cieszymy się, że możemy manifestować ten dzień i bardzo nam miło, że właśnie młodzież też chce z nami w tym dniu uczestniczyć.
Zgromadziła nas dzisiaj tutaj miłość ojczyźniana, która na ziemi polskiej i poza jej granicami zapisała niejedną kartę poświęcenia i ofiary z życia pokoleń Polaków, abyśmy żyli w wolnej i suwerennej ojczyźnie. Pokój Tobie, Polsko!
Nie wiem, czy będę mogła powiedzieć, bo się wzruszam za każdym razem, jak to mówię, ale uważam, że ojczyzna to jest wielkie dobro i trzeba o to dbać.
No i ja tu jestem, żeby świętować ten ważny dzień, w który, no bo żyjemy w wolnym kraju, który nie jest już okupowany ani nic.
Głos mi się łamie, ale uważam, że to jest bardzo ważne, żeby wychować dzieci tak, no, żeby byli godnymi obywatelami Polski.
Módlmy się za naród polski, aby czerpiąc z bogactwa własnej historii, budował społeczeństwo oparte na ewangelicznych wartościach. Christe exaudi nos.
Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy. Pełne niebo Ziemi, majestatut Twojej sławy.
Mamy nadzieję i modlimy się i po to też właśnie dzisiaj tutaj jesteśmy, żeby, żeby modlić się i prosić Matkę Bożą i pójdziemy w stronę Jasnej Góry, aby prosić Matkę Bożą, Królową Polski, żeby, żeby otoczyła nas swoją opieką i żeby, żeby, żeby ta wolność trwała nieustannie.
W naszym programie chcemy nie tylko informować, ale również formować naszych widzów, podejmując kwestie, które są często przez innych pomijane czy umniejszane. Podobnie będzie w kolejnym wydaniu naszego magazynu, na które już teraz w imieniu swoim i całego zespołu realizującego nasz program serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.